Witajcie w 18 vlogmasie. Witam się z wami. Jeszcze tego samego dnia, dnia wczorajszego, bo nagrywam to dwa filmy w jeden dzień, dlatego że troszeczkę siły nabrałam. Troszeczkę siły nabrałam, postanowiłam się do was odezwać. Coś tam na klatce gada, ale to nic. No i nagramy sobie takiego vloga. Powiem wam tak, jutro jest piątek. Jutro, jak co tydzień, mamy takie duże zakupy nasze. No i mam w planach weekend robić krokiety. Bo zostało już coraz mniej czasu. Dobrze, że ostatnio się wzięłam za te pierogi i uszka, że już mam to, wiecie, pomrożone w zamrażalce. Jeszcze trochę zostało tej pracy. Jeszcze ryba, jeszcze sałatkę będę robiła. No i krokiety, także myślę, że wam pokażę. To znaczy naleśniki sobie posmażę, potem wam pokażę, jak to wszystko zawijam. Tylko napiszcie mi w komentarzu właśnie, jak wy to robicie. Jeżeli ja kupię mięso mielone i je podsmażę, tam zapakuję do tych krokietów, to czy potem mogę właśnie te kilka dni to trzymać w zamrażalniku, to zamrozić po prostu, że to mięso się tam, wiecie, zatrzyma się jakby czas jego, żeby, czy będzie to po prostu dobre do jedzenia. No bo wiecie, z grzybami jest inaczej, czy tam z jakimś szpinakiem to może leżeć, ale nie wiem jak z mięsem, także napiszcie na dole. W ogóle powiem wam, oglądałam konferencję przed chwilą i pewnie wiecie, o co chodzi, co się teraz od 28 grudnia wydarzy. I powiem wam, że dla mnie osobiście to jest taki cios, bo ja już troszeczkę psychicznie się tak odgrzebałam, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale jedna z osób mi zasugerowała. Czekajcie, bluzę przerzucę. Jedna z osób właśnie komentujących zasugerowała mi, że zauważyła właśnie, że się zmieniłam, że bardziej jestem pogodna na tych vlogach, że już minął mi ten cały kryzys i tak dalej. Ja się zgadzam. Też to czuję, też to zauważam. I teraz właśnie jak sobie to posłuchałam, to wiecie, no takie wiadomości nie sprawiają, że człowiek ma dobry humor. Że jednak uświadomiłam sobie, że no nic się nie zmieniło tak naprawdę, jeśli chodzi o tą naszą sytuację, wiecie jaką, tą naszą globalną.
Że wiecie, już tak powoli się przyzwyczajałam i tak dalej, ale no ale po prostu jak tylko słyszę po prostu, że znowu coś, znowu coś, to tak jakbym zrobiła 5 kroków w tył i znowu zaczynało się to, co było w marcu. No, dlatego troszeczkę no nie mam za dobrego humoru. Też wczoraj na poprzednim vlogu wam mówiłam, że przewiało mnie, bo w ogóle nie wiem już, co na tym vlogu mówiłam, ale siedziałam przy oknie, montowałam film i przewiało mnie od okna i plecy mnie strasznie bolą. Tak mnie połamało dosyć konkretnie. No ale teraz już więcej energii mam i z racji tego, że jestem pomalowana, bo stan mojej cery jest, no pewnie jest to w pewnym sensie widoczne. Jest po prostu <laughs> katastrofa. Powiem wam, że już dawno nie miałam takich zmian na twarzy. Dawno nie miałam takiego wysypu i to miałam praktycznie tylko z jednej strony. Tutaj dziewczyny mi sugerowały, że może maseczka, no w pewnym sensie na pewno też maseczka, ale myślę, że główną przyczyną były słodycze, dlatego że ja ogólnie jadam, ale też w mniejszych ilościach, a teraz troszeczkę naprawdę były z 3 różne duże paczki słodyczy i no gdzieś tam człowiek to zajadał, dlatego wszystko po prostu wywaliło zaraz na twarzy. No ale powoli, powoli może jakoś dojdę do ładu z tym, dlatego też się zmusiłam, żeby się pomalować. Nie chciało mi się kompletnie, ale stwierdziłam, że nie mogę tak wam się pokazać, bo mam po prostu też straszne sińce pod oczami i to nie wyglądałoby atrakcyjnie. Dlatego też zmieniłam kolory na tej kamerze, żebym była bardziej, wiecie, taka żółtawa, żebym nie była po prostu taka blada i w ogóle, no takie trochę, wiecie, przekłamanie <laughs> rzeczywistości. Żebyście wizualnie lepiej wam się oglądało, chociaż też dziewczyna mi napisała, że spoko, że możesz wyglądać tak jak chcesz i tak dalej. No ja cenię to bardzo i cieszę się, że to mówicie. Co mnie zaskoczyło? Weszłam sobie któregoś wieczoru na laptopa i tam na laptopie w tym YouTube Studio, gdzie jest sekcja komentarzy, to jest tak, że jest nazwa użytkownika tego komentującego i taki znaczek, który może opisywać, że na przykład najczęściej ja daję serduszko tej osobie pod filmami i znaczek, że subskrybuję od. I powiem wam, że troszeczkę się rozczarowałam niektórymi osobami, które po prostu się deklarują, że są za mną, a jak przyjdzie co do czego, to patrzę, że mnie nie subskrybują. Także to było dla mnie trochę szokujące i trochę takie zadziwiające. No ale to już każdy decyduje tak jak chce. No i jeżeli nie subskrybujecie mnie, to was zachęcam, bo jednak No już kanał mam 2 lata i chciałabym chociaż do tego 1000 dobić, nie ukrywam. Żeby się to wszystko rozwijało. Tutaj wiele osób mi życzyło 10 tysięcy, ale szczerze wam powiem, że jeżeli ja od przyszłego roku nie zmienię tematyki mojego kanału i nie zacznę pokazywać więcej kosmetyków, testów, paletek, podkładów i innych takich tego typu rzeczy, to mam wrażenie, że to nie pójdzie do przodu. Ja uwielbiam vlogi, uwielbiam tą swobodę, uwielbiam po prostu ten luz. I mi to sprawia przyjemność, ale niestety wydaje mi się, że żeby to ruszyło i żeby było te kilka tysięcy, to muszą być te kosmetyki, bo inaczej to nie ma szans. Coś dobijające, no ale trudno, trudno. No, postaram się w przyszłym roku, może będę kupować te kosmetyki, sprawdzać, czytać. Cieszę się, że ten cień z efektu mi się sprawdził, to już mam taką, wiecie, firmę, w którą mogę inwestować, bo widzę, że jest dobra jakość, no tak jak wam mówiłam też w poprzednim filmie, że naprawdę jestem po prostu pod wrażeniem tego cienia. Naprawdę jest super i nie kosztował dużo, więc raz na jakiś czas będę sobie inwestowała, tym bardziej, że te paletki, które oni mają, to ogólnie są powyżej chyba 100 zł, ale ostatnio wbiłam na jakąś wyprzedaż, to tam było za 65 zł, także można z czasem też taniej coś wyrwać. No i tak, no takie mam przemyślenia. Kończy się rok, jak zwykle są podsumowania. To był po prostu beznadziejny rok i naprawdę mam nadzieję, że przyszły będzie lepszy, chociaż mam no różne, różne przemyślenia na wiele tematów, ale to też może na osobny film. Tymczasem przechodzę do kalendarzy, żeby troszeczkę tutaj świątecznego akcentu było. Powiem wam, że dzisiaj nie nagrywałam wam chyba nic z jedzenia. W ogóle chciałam zrobić sos grzybowy, ale odmroziliśmy grzyby i chyba były jakieś zepsute, bo strasznie brzydko pachniały, więc stwierdziłam, że lepiej chyba wyrzucić to, żeby nie było, wiecie, jakiejś atrakcji. Więc będziemy na szybko po prostu robić jakiś obiad, jakieś pierogi, chociaż dobrze wiecie, że u mnie z tą pszenicą to tak jest tak sobie, ale mówię, dobra, niech już będzie na odczepnego. Także przechodzimy do kalendarzy. Zobaczcie, co się w nich znalazło.
Mówię, że nie będziesz robić, bo ci się miesza.
W osobnych plikach mi chodziło. Już rozdarłeś, tak?
Już rozwaliłem, no.
A, zapomnieliśmy. Dobra, to potem, to jak podładuję baterię, otwieraj.
No to było ho ho.
<laughs> Ho, ho, ho tam było, tak?
No tak.
A tutaj jest co? Szybko. Who ate all the means... Pies? <laughs> Co to znaczy rać? Bo ja nie znam tych dwóch słów.
No to zjadł ciastka wszystkie.
Kto zjadł wszystkie ciastka? No kto zjadł? Elf. <laughs>
Michał.
Misiu, dobra. Trochę się może światło odbijać, bo telewizor jest włączony. Włączę sobie choinę, żeby nie była taka, wiecie, zgaszona. Będę musiała chyba jakieś lepsze baterie dokupić, bo czasami trochę tak mniej świecą niż bym chciała. No i słuchajcie, dobra. <laughs> Tutaj jest w ogóle ten Tofifi. To też muszę to jakoś dziś zorganizować. 16 karteczka to odkładam. No i zabieram się za kalendarz. Już coraz lżejszy jest naprawdę. Już tutaj jest puściutki, bo to jest ta pierwsza część i tutaj już też dzisiaj jest 18. Także wyciągam już te szkarby naszego kalendarza. No i tak, pierwsza rzecz to jest taka bransoleta. Bransoleta z takimi cyrkoniami, czy coś w tym stylu. I do tego jest Edel. Edel to jest migdał, więc migdałowa jakaś czekoladowa Merci. O! I karteczka, ale jakaś mniejsza widzę. Dobra, o, tak. Dzień 18. Każdego artysty dobry kontakt z fanami to podstawa. A ty jesteś artystką, czyż nie? <laughs> Boże, jak mi napisał, kurde, aż jestem w szoku, jak miło. Zadanie na dziś. Pozwól ludziom na YouTubie, Instagramie wybrać twoje jutrzejsze zadanie. No to macie pole do popisu. Bo z tego, co tutaj wnioskuję, na dzień 19 będzie na karteczce napisane, że zrób zadanie od widzów. Tak przynajmniej rozumiem to. Więc macie tutaj pole do popisu, możecie mi napisać, co miałabym zrobić na tym 19 dniu. Tylko wiecie, takie coś wykonalnego, co mogę zrobić w domu, co <laughs> jest naprawdę wykonalne. Co, wiecie, mam tutaj rzeczy z tego, żeby to zrobić, że nie tam, wiecie, jakieś takie ten, ale możecie trochę poszaleć, także macie tutaj zadanie dla siebie dzisiaj. Fajnie, naprawdę, powiem wam, że postarał się Radek i powymyślał te kartki bardzo kreatywnie. No i co? Tak jak widzieliście wcześniej, otworzyliśmy te kalendarze ze słodyczami. Tu już jest prezent pod choinką. Moi drodzy, będziemy kończyć tego vloga. Ściskam was ciepło. Jeżeli coś jeszcze wam dogram, to poleci na końcu, a jak nie, to już do zobaczenia w kolejnym filmie. Już jutro. Pa, pa!